Gorzko zielono w plenerze. By T H C. Substancja wiodąca dekstrometorfan. Natura marihuana. Chemia etanol. Apteka dekstrometorfan. Dawkowanie czterysta pięćdziesiąt miligramów plus czterysta pięćdziesiąt miligramów D X M. Rodzaj przeżycia mix. Set and setting. Chłodny listopadowy dzień, ulice i środki komunikacji miejskiej Trójmiasta. Zimny i niewygodny garaż na jakimś zadupiu. Wspaniały humor w związku ze spotkaniem z moimi ulubionymi ćpunkami. Wiek osiemnaście lat. To spotkanie planowaliśmy już od dłuższego czasu. W planach przybierało różne formy. Mieliśmy różne pomysły na to, co ćpać. Jednak ostatecznie z braku środków i możliwości stanęło na tym, że znowu będziemy truć się D X M. Przed wejściem do pociągu zaopatrzyłem się w przydworcowej aptece w dwie paczki Acodinu, mając też w kieszeni troszkę M J zakupionej dnia poprzedniego. Jeszcze przed dojechaniem do Gdańska znalazłem się w otoczeniu ćpunów. Banda upalonych koszykarzy po przegranym meczu robiła raban na cały przedział. Co najmilsze, nie padło chyba ani jedno przekleństwo i nie urazili chyba żadnego z pasażerów, dostarczając za to masowej rozrywki. Po dojechaniu na dworzec około trzynastej spotkałem się z Billem, Ironią i Makowskim, po czym ruszyliśmy przed siebie. Ten etap pamiętam mniej więcej z zachowaniem kolejności. Odwiedziliśmy Empik, do teraz nie mam pojęcia po co, poszliśmy do jakiegoś centrum handlowego kupić popite do Akodynu, udaliśmy się pod restaurację, krewetka, gdzie spożyliśmy D X M, ja z Billem po paczce, Ironia trzysta miligramów oraz spotkaliśmy się z D. Po czym ruszyliśmy w poszukiwaniu odpowiedniego miejsca do spalenia M J. Zatrzymaliśmy się kilkaset metrów od krewetki, za jakimś murem, gdzie przy pomocy dziwnego sprzętu do palenia Makowskiego, za cholerę nie mogę sobie przypomnieć, jak to nazywaliście, spaliliśmy co było do spalenia, czyli dwa nabicia średniej wielkości cybucha. Od tego momentu nie gwarantuję spójności opisywanych zdarzeń, zaczyna się film. Mimo stosunkowo niedużej ilości M J, te dwa wbicia na mnie, Billa i Makowskiego dziewczyny nie paliły. Efekt okazywał się wyjątkowo silny i przyjemny. Ciało zaczęło delikatnie wibrować. Ulica, mieniąca się blaskiem słońca, nagle stała się wyjątkowo piękna. Moje postrzeganie cofnęło się kilka kroków w głąb mnie. Przestałem zwracać uwagę na ludzi i wszystko, co działo się dookoła, skupiając się bardziej na sobie samym. Rozmawiałem o czymś z Makowskim. Nie jestem do końca pewien o czym, ale stawiałbym na dowcipy lub jakieś anegdoty. Spoglądając na niego, jak i na Billa, wiedziałem, że T H C rozgościło się w ich mózgach równie wygodnie jak w moim. Wróciliśmy pod krewetkę, gdzie przyszło nam podjąć pierwszą poważną decyzję tego dnia. Co będziemy dalej robić? Postanowiliśmy jechać na Wrzeszcz po jabole, jednak pomimo podjętej już decyzji wciąż staliśmy w kółku, rozglądając się to tu, to tam i głupio się uśmiechając.
Po dobrej chwili przypomnieliśmy sobie, że mieliśmy jechać do Wrzeszcza. Ruszyliśmy więc na przystanek. Jazda tramwajem nie była jakoś szczególnie pasjonująca. Moją uwagę zwróciło jedno ciekawe zjawisko. Trzymając się poręczy podczas ruszania tramwaju, wszystkie moje mięśnie napinały się, żeby utrzymać równowagę. Dopiero kiedy tramwaj wchodził na następny bieg, co powodowało szarpnięcie, moje mięśnie cudownie się rozluźniały, przynosząc niesamowitą ulgę. D X M zaczynał wchodzić. Po opuszczeniu tramwaju skierowaliśmy się do Żabki w celu zakupienia jaboli. Tam pierwszy raz się zamotałem, kiedy staliśmy w sklepie w celu uzgodnienia ilości zakupowanego alkoholu. Nagle zniknął mi z oczu Bill. Rozglądałem się wszędzie, jednak nigdzie go nie było. Pomyślałem więc, że poszedł do kasy i już kupuje wina. Nagle niemalże wyrósł spod ziemi, tuż obok mnie. Okazało się, że cały czas tam stał. Jako szczęśliwi posiadacze trzech win marki Commandos udaliśmy się na zachwalaną przez Makowskiego miejscówkę. Okolica okazała się być bardzo malowniczą. Zachwycałem się setkami odcieni żółci i pomarańczy zasnuwających pagórki. Wchodzenie pod górkę okazało się całkiem przyjemnie, szło się lekko i przyjemnie, tak jakby grawitacja ulegała nieznacznemu zmniejszeniu. Wreszcie na szczycie jednego z pagórków odkorkowaliśmy trzy butelki i stojąc w kółku puściliśmy je w obieg. Bill w tym momencie znajdował się już we własnym świecie, ironia tryskała humorem, natomiast D i Makowski skupili się na konsekwentnym spożywaniu trunku. Ja czułem wspaniałą lekkość i otumanienie, byłem szczęśliwy, że mogę być w tak pięknym miejscu z tak świetnymi ludźmi. Schodzenie z górki okazało się o niebo przyjemniejsze od wchodzenia. Z każdym uderzeniem stopy o ziemię czułem przeszywający mnie dreszcz. Wróciliśmy do miasta, niewiele chyba rozmawiając, jednak w pewnym momencie padło hasło W C. Następnie, co pamiętam, jakieś olbrzymie centrum handlowe i ja z Billem stojący przed wejściem do skrzydła sanitarnego w owym centrum. Chyba o czymś rozmawialiśmy, bo po chwili dołączył do nas Makowski i dziewczyny. Okazało się, że były w toalecie. Wiem, że zgubiliśmy się na moment w tym centrum. Stałem razem z D i Makowskim, a Bill i Ironia zaginęli w akcji. Zaraz potem wychodziliśmy już z galerii w pełnym składzie. Tramwaj, nasza piątka na czele wagonu, wszyscy oprócz D konkretnie porobieni. Każdy w innym świecie, połączeni jakąś niewidzialną nicią, a dalej rozpościera się obcy i mało interesujący świat. Obojętni ludzie o zmęczonych twarzach, pędzące samochody. W pewnym momencie, kiedy popatrzyłem na D, zacząłem wczuwać się w jej rolę. Poczułem pulsujący ból głowy. D dołączyła do nas na kacu. Lekką frustrację i zmęczenie. Wrażenie to szybko minęło, jednak w tamtym momencie byłem pewien, że D czuje się dokładnie tak jak ja sam to poczułem. Ogólnie cała jazda tramwajem była chyba szczytem fazy lub momentem tuż po nim. Ogarniała mnie euforia i rozluźnienie, było przecudownie. Następna klatka, blokowisko, winda, mieszkanie, stop.
Siedzimy u Makowskiego, oglądamy film Human Traffic. Nie za bardzo wiem, o co chodzi. Podłapałem, że chyba przedstawione są tam dwa światy grupy klubingujących przyjaciół. Makowski gdzieś dzwoni, mówi, żeby się zbierać. Winda, klatka, gdzie D i M C? Przystanek, sklep, autobus. Chyba obydwie substancje zaczynają powoli tracić na mocy. Czuję rozleniwienie, spokój i lekkie zamotanie. W autobusie Makowski coś do mnie mówi, ale nie za bardzo wiem, w czym rzecz. Jakaś dziwna ulica. Spotykamy dwóch ziomków znajomych Makowskiego. Mówią, że mają konta na H R. Okazuje się, że byli tu z Makowskim umówieni, a on sam idzie załatwić bakanie dla siebie, dla nas i dla owych kolegów. Muszę jeszcze wspomnieć słówko o tych dwóch gościach. Ich widok wprawił mnie w jeszcze lepszy nastrój. Obydwoje mieli takie afropodobne fryzury i strasznie kojarzyli mi się z meduzami rastafarianami z kreskówki Rybki z Ferajny. Chyba wdałem się z nimi w jakąś dyskusję na temat zła, jakim jest alkohol. Strasznie długo czekamy na Makowskiego. Zimno, haj ucieka coraz szybciej, wyparowuje z każdą chwilą. Wraca Makowski, przekazuje co ma do przekazania. Żegnamy się, bo musi gdzieś jechać. Autobus, centrum, dworzec, apteka. Stoimy przed wejściem, wchodzi jakiś facet po trzydziestce. Ironia, w środku kupuje ako. Po chwili wchodzi i oznajmia, że facet, który właśnie wyszedł, wykupił ostatnie trzy paczki. Następna apteka, również fiasko. Jakieś centrum handlowe, zmierzamy do apteki, trzeźwość. Jednak nie taka jak zawsze. Wszystkie myśli idealnie klarowne i zupełnie trzeźwe, jednak jakby gładsze i bardziej sensowne niż zazwyczaj. Nie wiem, jak to opisać, powiedzmy, że mój umysł jest na co dzień maszyną pracującą według określonego schematu, realizującą konkretne zadanie, jednak czasami zacinającą się lub produkującą wybrakowane lub spaczone myśli. W tamtym momencie wszystkie moje myśli były zupełnie gładkie, nie miałem żadnych schiz ani zmartwień. Maszyna, umysł dostała zupełnie nowe części i, i darmową wymianę oleju. Ironia w aptece, Bill w aptece, ja z D na jakiejś ławeczce znowu razem, idziemy na peron, wsiadamy do pociągu do Gdyni, jednak tylko Bill jest pewny, że to ten właściwy. W środku dużo śmiechu, jakiś typ robiący ankietę na temat tras podróży i cen biletów podbija do dwóch Brytyjek, notabene paskudnych. Jedna z nich mówi zapewne jedyne znane jej zdanie po polsku: przepraszam, nie rozumiem. Typ zaczyna się śmiać, nie kuma, że to cudzoziemki, przechodzi do jakiejś Polki. Pyta, o co ma zapytać, jednak po chwili znów zadaje pytanie Brytyjkom. Jednak nie uzyskawszy satysfakcjonującej odpowiedzi ani po polsku, ani po angielsku, odchodzi zamieszany. Gdynia. Czekamy na Jezusa na P K P. Wybitnie już trzeźwi, zaczynamy psioczyć, czemu go tak długo nie ma i że jest zimno. Bill mówi, że nie widzi dalej niż na metr. Ironia, niezmiennie od początku dnia uśmiecha się do wszystkich. D stoi widocznie kiepsko się czując, a ja zaczynam się kręcić w miejscu, nie mogąc ustać spokojnie. Przychodzi Jezus. Szczerze mówiąc, zupełnie nie przypomina gościa, którego pamiętałem z fotek w necie. Jestem więc trochę zdziwiony. Nic to, jesteśmy już coraz bliżej celu.
Garażu Jezusa. Po drodze wpadamy jeszcze do supermarketu po piwo i sok. Jezus objaśnia nas, że znajdujemy się w jednej z najgorszych ulic Gdyni. Na szczęście jego garaż znajduje się za wysokim płotem na uboczu, mamy więc nadzieję, że noc obędzie się bez problemów z tubylcami. Podejrzewam, że jest około dwudziesta. Pomieszczenie niezbyt mnie zaskakuje, to zwykły garaż, jakich tysiące na naszych blokowiskach, tyle że zaopatrzony w stół, kilka krzeseł i sprzęt do palenia. Ładujemy ako. Jeżeli się nie mylę, to wszyscy oprócz D zjedliśmy po paczce. Rozpaliliśmy fajkę. Ironia ponownie odmówiła mi M J, twierdząc, że strasznie to śmierdzi, natomiast D się skupiła. Miazga. Ironia się uśmiecha. D cyka fotki. Ja, Bill i Jezus nie mówimy nic. Podejrzewamy, że w naszych mózgach działo się dokładnie to samo. Pośpieszna eksmisja trzeźwości i huraganowe zajmowanie terenu przez szaloną parkę Dexa i Mary Jane. Druga faja, miazga, miazga, miazga. Nikt nie mówi, zapada cisza, bynajmniej niezręczna. Wszyscy wiemy, co się dzieje w mózgach siedzących obok osób i nikogo nie dziwi niechęć do mówienia. Mocno, coraz mocniej. Wyalienowanie, zamknięcie się w sobie, euforia i olbrzymie ciśnienie miażdżące zdrowy rozsądek. Coraz szybciej tracę kontrolę rzeczywistością. Jeszcze mocniej zaczynają się cewy, które z każdą chwilą zyskują na intensywności. Tracę czucie w ciele. Wydaje mi się, że jestem zbudowany z kartonowych pudełek. Moje ręce wydają mi się zupełnie obce. W pewnym momencie uświadamiam sobie, że w ogóle nie czuję ciała. Próbuję poruszyć ręką i oto mój układ nerwowy dzieli się na dwa. Pierwszy, ten zaćpany, nie robi nic. Kartonowa ręka, której praktycznie nie czuję, leży dalej tak jak leżała. Drugi, trzeźwy, podnosi prawdziwą rękę, która w tym momencie jedynie widzę, jednak nie jestem w stanie jej zarejestrować w żaden inny sposób. Podnosi się do góry. Ironia wychodzi z garażu. Stop. Jezus zwraca grejpfrutowy sok za drzwi. Stop. Zaczynam się źle czuć, coraz gorzej. Miałem wrażenie, jakby dookoła każdej mojej kości i mięśnia okręcały się setki drucianych pierścieni. Dodatkowo podobne uczucie pojawia się wzdłuż przełyku. Ogromny, nieopanowany skurcz mięśni karku sprawia, że nie mogę się już za bardzo utrzymać równo na krześle. Jestem poza garażem, zwracam piwo, sok. Skurcze ogarniają całe moje ciało. Męczę się jak nigdy dotąd. Tak właśnie mogłoby wyglądać piekło. Nieprzerwane żyganie, kiedy nie ma się już nic w żołądku. Stop. Leżę pod ścianą garażu. Jezus mówi mi, że robię przypał i żebym właził do środka. Stop. Siedzę na jakimś fotelu. Nie ma już ciała. Skurcze przeszły zupełnie. Teraz wszystko rozgrywa się w mojej głowie. Z tej części pamiętam najmniej. Wiem tylko, że byłem bardzo mocno naćpany. Ani jedna moja myśl nie była logiczna. Wędrowałem gdzieś bardzo daleko. Szczyt fazy przeszedł niespodziewanie. Znalazłem się znowu w garażu, próbując ogarnąć, co się dzieje dookoła. Bill siedział nieruchomo z zamkniętymi oczami. Jezus chyba spał. D też. Natomiast Ironia rozglądała się totalnie zdezorientowana po pomieszczeniu. Z początku zdało mi się to śmieszne, ale szybko uświadomiłem sobie, że robię dokładnie to samo. Popatrzyliśmy na siebie nienaturalnie, szeroko otwartymi oczami, ze źrenicami rozszerzonymi do granic.
Zarówno na jej, jak i na mojej twarzy pojawił się obłokańczy uśmiech. Stop. Miałem kilka powrotów do rzeczywistości w ciągu nocy, za każdym razem bardziej trzeźwy. Ranek przywitał nas śniegiem i mrozem. Bill był trochę rozbity. Ironia nic nie mówiła. Ja z Jezusem nie mogliśmy uwierzyć w to, co się działo tej nocy. Droga na dworzec, zimno, nierealnie. Wszystkie takie ciche i jakby w zwolnionym tempie szwendaliśmy się po dworcu jak cienie, w tą i z powrotem, nie wiedząc gdzie iść, co chwila sprawdzając rozkład jazdy i pytając panią w okienku, kiedy mamy nasze pociągi. Żegnamy się z Jezusem, czekamy na mój pociąg. Nierealnie, bajecznie, rozmawiamy, śmiejemy się, jest przepięknie. Ironia znów zaraża wszystkich swoim uśmiechem. Bill żartuje, od dziś nie ćpam. Ironia, zabrałaś tą buteleczkę Poltramu? To dobrze. Przyjeżdża pociąg, pożegnanie, rozstanie. Droga do domu całkowicie odrealniona. Z racji na tematykę kanału jestem skazany na banicję przez YouTube'a i Patronite'a, dlatego serdecznie liczę na wasze wsparcie. Szczegóły w opisie filmu. Dzięki serdeczne.